O, ostatni rok był cudowny. Leżę sobie tu pod palmami. Nie brakuje bagiennego zioła. Chyba właśnie zabrakło, skoro się obudziłem. To był cudowny czas. Ale zaraz. Gdzie ja jestem? Czy to dalej kolonia? O Boże! O kur...
Nie mam imienia i jestem bardzo chudy, mimo to muszę iść do kopalni rudy. Lecz mimo wszystko mi to nie przeszkadza, bo Gothic to wspaniała gra.
Siemano klockowe, siemano gotikowe świry przede wszystkim. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nawet nie wiecie, nawet sobie nie wyobrażacie, ile mnie kosztowało, żeby tą grę odpalić. Ja już wam powiem, 4 ponad godziny życia mnie to kosztowało.
Ile?
Z niewiadomych względów nie współpracował mi w ogóle Gothic z OBS-em. Wszystkie problemy, jakie znajdowałem, odnosiły się tylko i wyłącznie na przykład do naprawy Gothica w tym wypadku, ale tego z CD-ROMów, na przykład takich z CD Action, by wam tu pokazać. CD-ROM z CD Action już służę. Natomiast żaden z tych problemów nie pokazywał, jak naprawić problem Gothica z Goga. On tam jakimiś plikami się różnił. Po prostu 4 godziny ponad, dzisiaj rano jeszcze godzinkę i jakoś się udało. Niestety efekt, który widzicie na monitorach, no to jest najwyższe, co mogłem osiągnąć, bo już nawet jak udało mi się sprzężyć te dwie rzeczy ze sobą, żeby to działało, no to było na 1/4 ekranu, ja to jakoś tam porozciągałem i tak dalej. No lepiej nie będzie chyba niż jest, jak mi się wydaje. Chociaż zobaczymy, może jeszcze coś popracuję, może jeszcze coś uda się tam skurać. Zobaczymy, moi drodzy. Nawet już myślałem, żeby przez chwilę wrócić do starej metody, czyli nagrywać jedną rzeczą mój ryjec, w sensie i ekran, a inną mój ryjec, czyli komórką, ale nie wiem czemu z tamtym drugim programem też to w ogóle nie współpracowało, nie chciało się nagrywać. Dobra, moi drodzy. Nie nowa gra! Nie! Nie! Nine! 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 Czytaj. O Jezu, ile ja tu save'ów porobiłem. Godzina 30 gry, godzina 40 gry i... Nie, godzina 9 i godzina 38. Nie myliłem się, moi drodzy. Tak myślałem. Skończyłem na bagnach. Tu się nic nie zmieniło. Tak pamiętałem.
To nie mój problem.
Ponad rok przerwy od tej gry i oczywistym jest, że zacznę od...
To nie było zbyt mądre. Wierzyć we wszystko.
Jak to się grało?
Zapewne masz rację.
<laughs> Jak to się grało?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Bo zaraz czuję, że wyciągnę broń i go...
To się chyba nigdy nie skończy. To się już więcej nie powtórzy.
Okej, kontrol i do przodu. Ja mogę ten drugi kontrol używać? A, jest!
Pogadajmy lepiej o czymś
W dzisiejszych czasach
Co, moi drodzy, robiłem przez ostatni rok?
innym. Nie.
Dokładnie to. Siedziałem tu i cały rok tak. Dobra, kontrol tym można.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Okej, trochę niewygodne to sterowanie. Będę sobie musiał oczywiście zmienić na wsad. Dobra, ej, co się tu w ogóle <laughs> robi? O jak obiektyw.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Czemu o jak obiektyw nie działa? Dobra, mamy tab. Pancerz magia. Kurde, bronik mamy troszkę, to super, ale co z tego?
Zawsze to samo.
Zawsze to samo, no właśnie.
Jeśli myślisz, że...
Zjedzę może malinkę.
Musisz uważać na to, co mówisz przy Może.
Okej, tak się je malinki, czyli to jeszcze pamiętam. A, może jeszcze piwko do fajeczki?
Ludzie zawsze gadają.
Nie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od
Punkt PZ to mi przywraca. No i subcio. Dobra.
Myślałem, że to się skończyło
co?
Pisma, nie wolno złamać pieczęci.
Już dawno temu.
Okej, kusi, kusi. Kusi, kusi, ajajaja.
Zawsze to samo.
I tyle, dobra. A gdzie ja mam co mam robić w tej grze, nie? Jakby... Nie!
Kiedyś zapewne masz rację.
Zobaczcie, klikam po prostu wszystko jak... Wow, jakie to się uniki da robić! Ej, ela, hola, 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 amigo.
Zawsze to samo.
Patrzcie. No cóż, dobra. Dalej jednak nie wiem, jak tu się...
Zawsze to samo.
Jest. N. N jak z niczym to się nie kojarzy. Przyjęcie do obozu bractwa. O Jezu, jakie to ma wielkie litery. Bal Parvez jest wysłannikiem obozu bractwa. Krąży po starym obozie, werbując nowych członków sekty. Myślę, że wrócimy sobie mimo wszystko. Zaginiony strażnik. Niejaki zły obiecał mi postawienstwo u Diego, jeżeli znajdę Neka. Zachodzi podejrzenie, że strażnik zbiegł do nowego obozu. Mam zapytać o niego Fletchera. Znajdę go w pobliżu Atepy? Co to są Atepy? Spaw wysłał Neka na poszukiwanie grzybów. Ja ci dam stare grzyby. I przyjęcie do starego obozu. Okej. Misje zakończone. Mam przepis jakiś, nie? Informacje ogólne. No dobra, no dobra, moi drodzy. Ale czy idzie noc?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Bo jeżeli idzie noc, to która jest w ogóle godzina?
To się już więcej nie powtórzy.
Czy ja mogę zobaczyć teraz w ogóle godzina? 18:37. To idzie noc. Czy ja mogę siedzieć tu u was kimnąć?
Hej, ty!
Czekaj, lepiej jeśli myślisz, że...
To!
Mądra decyzja.
Dobra, ej! Wow, zapomniałem, że w tej grze przecież tak jest.
Od razu widziałem, że będą kłopoty.
No to mam mały wybór, muszę wracać do swojego łóżka, swojego łóżka, moi drodzy.
Mam już...
Nie grałem w tą grę rok, autentycznie nie grałem w rok. I teraz wielu z was może mnie
Mnie to
Zawsze to
zapytać,
nie dotyczy.
samo.
a nawet może mi zarzucić, że byłem nieuczciwy w stosunku do was, tak?
Jeśli myślisz, że...
Bo żegnając się z tym kanałem, jakby mówiłem, że powodem tego, że żegnam się z tym kanałem, jest to, że no po prostu jakby granie nie samemu mnie nie jara.
Jeśli myślisz, że...
To jest cały czas aktualne. Ale powiem wam gorszą rzecz. Na granie samemu nie mam czasu. <laughs> Serio. Przez ten czas, kiedy myślałem, że porzucę ten kanał, to jest też takie fajne wytłumaczenie, co tu się działo, nie? W mojej głowie przede wszystkim. Mówię, porzucę ten kanał fajnie, nie tylko będę miał czas, żeby sobie pograć w więcej gier samemu, a nie tutaj już z wami, ale przede wszystkim, tak nie wezmę tego grzyba. Serio? Mogę go tylko tak wziąć? Tym kontrolem? To muszę to wszystko pozmieniać.
Ale faktycznie myszki tu nie potrzebuję, to jest ważne. Mówię spoko, tak, poprzechodzę gry, nie? Będzie więcej czasu, bo nie będę musiał dla was nagrywać. Będzie więcej wszystkiego, nie? Po prostu będzie cudownie, nie? Będzie fajnie. I to mi się podobało, nie? Nie podoba mi się to, że nie mam pojęcia, gdzie mam teraz iść. Zaraz tu zginę w tym lesie, jak nic. Muszę pamiętać o tych save'ach głupich, nie? Czy iść ścieżką oficjalną? Nie, nie, nie. Tu my jakoś tędy szliśmy. Tam jakiś zawalony most. Niesamowicie podoba mi się w tej grze, że tu w ogóle odkrywamy wszystko. Jak grałem za dzieciaka, to w ogóle mapy tu nie miałem specjalnie. I rysowałem sobie mapę na własnej kartce A4. To było fantastyczne. Po latach, w sensie rok temu, dowiedziałem się, że tu można kupić, słuchajcie, mapę, nie? Wow, w ogóle. Natomiast zobaczymy, czy ją będę kupował, czy dalej będę ją sobie tworzył w głowie jednak, bo to było cudowne. Czułem się jak w Loście, moim ukochanym serialu ever, nie? Gdzie po prostu odkrywaliśmy nowe rzeczy, odkrywaliśmy jakieś nowe budynki, nowe mosty zawalone i wszystko. Tędy na pewno nie szliśmy, tym bardziej tam jest banda ścierwojadów. To ja dziękuję. No i tak jak mówię, moi drodzy, myślałem, że przejdę dużo gier, no i po prostu bez was, nie? Ale okazało się, że nie mam na nie czasu, więc stwierdziłem, że no podobnie jak w moim biznesie, co nie tylko robię w życiu, jeżeli się w jakiś sposób nie przymuszę, a takim przymuszeniem właśnie jest gra z wami na kanale, to ja w ogóle nie będę grał w gry, w ogóle. No w sensie Cyberpunka przeszedłem w trakcie, tak, ale Cyberpunk mimo wszystko nie byłby grą, którą wam tu będę pokazywał, bo strasznie dużo tam czasu poświęciłem na tą grę, a ja, wiecie, no tu jednak przechodząc skupiam się na fabule i gdzieś tam ten na szybko. Także wiecie, no gdzieś tak stwierdziłem, że jak no nie będę grał z wami, to w ogóle nie będę <laughs> grał. Od tyle i aż tyle chciałoby się rzec. Kurde, ścierwojad. Atakujemy go. Okej. Klikłem F5 na pałę, a miałem nadzieję, że to będzie szybki zapis. Na szczęście jest to szybki zapis. Ale bardzo nie szybki do końca zapis. To jednak nie jest szybko, ej. I czemu ten pasek zasłania tą panią? <laughs> To było najfajniejsze, co tam było. Come on, come on, bebe. Come on, zatańczmy.
Okay, let's go.
Jeden naraz, jeden naraz. Jeden. Jak się walczy, dobra. No dobra. Miał być jeden naraz. Nara! Uciekamy! Aaaa! Diego! Diego, ratuj! Diego, ratuj! Kończy się rumakowanie, moi drodzy, kończy się rumakowanie. Za to uwielbiam Gothica, nie? Ale muszę się, kurde, zabij go! Proszę zabić te ścierwojady!
Myślałem, że to się skończyło.
Nie, zwątpiły frajery.
Nie nauczą.
Ja tam się nie mieszam.
Ja pierdziu. Uuu, ale stres. Za to uwielbiam tego Gothica.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tak, to była pierwsza gra. Zresztą dalej ta gra pod tym kątem myślę byłaby fenomenalna, nie? Że wiecie, nie
Wiedziałem, że będą kłopoty.
Pewnie masz rację.
wchodzicie tu jako król świata, nie wchodzicie tu jako pan i władca, który po prostu rozwala wszystko jak leci, bo wy jesteście superhero i świat czeka, abyście go zbawili. Wy! Nie.
Czekaj, nie chciałbym.
Lądujesz tu w świecie i jesteś w tym świecie nikim. Zrób sobie reputację, udowodnij swą wartość i tak dalej.
Niektórzy tam się mieszą.
Jak w prawdziwym życiu. Już się bałem, że umrę spadając. Na szczęście nie. Może, wiecie, czemu nie jem malinek? Bo po pierwsze oszczędzam. Stary trik każdego gracza, tak? Nie jemy, nie tracimy... No co jest?
Takie sprawy załatwię.
Czemu nie mogę tam wejść? Nie tracimy poszonów, nie tracimy rzeczy jadalnych, broni i tak dalej. Okej, nie mogę puścić kontrola. Nie tracimy tych rzeczy po to, by oczywiście mieć je na później, a później kończymy grę, mając to wszystko w kieszeni. Ha, klasyka.
Dlaczego zawsze tak się dzieje? Tak długo jak mnie to...
Nie wiem, czemu nie mogę wejść po tej drabinie, bo teraz wszystko utrzymałem. Cień, okej, cień, dobra, ale spokojnie mogę... Nie, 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 jak się skakało? Dobra, altem się skakało. Jezus, muszę wszystkiego tak nauczyć.
W tej historii
Teraz mogę muszę znaleźć swój dom i iść tam spać. Ja wiem, wybaczcie mi, że póki co tak akcja idzie powoli. Nie grałem w tą grę rok, dajcie mi chwilę, muszę się przyzwyczaić, a zaraz pójdziemy sobie... A niech stracę do nowego może obozu, nie? Który to był mój dom? On był taki przechodni chyba, nie? Nie, nie był przechodni. Przechodni to był ten dom, Jezu, tego gościa tak dręczył. Czy to był mój... Nie. To był mój dom?
to się chyba nigdy nie skończy.
Czy ja w domu zostawił kubek i twardzeń? Nie wiem, ale idziemy spać chyba tutaj, nie? Pamiętam, jak byłem mały i grałem w Boże, nie. Nie. Boże, nie. Idź spać.
Zapewne masz rację.
I niech on sobie stąd pójdzie. Do następnego poranka oczywiście będziemy spać. Sen dobrze ci zrobił. No właśnie, dobrze moja pamięć pamiętała po 20 latach.
Kolejny dzień i znowu to samo.
Dobra, żeby tylko wrzoda tu nie było. Dobrze moja pamięć pamiętała po 20 latach, że to się odnawia po prostu, tak?
Wątpię.
Szybki zapis. Tylko szybki zapis tak mi chyba... Czy coś mi daje szybki zapis? W sensie, który nie jest szybki, to już wiemy. Ale czy coś mi daje szybki zapis? Chodzi mi tu oczywiście o to, że... Czy ja go mam gdzieś? Bo ja tam nie widziałem szybkiego zapisu. Chyba że jest pod tą jedynką, nie? Ale... Co mi ma dać szybki zapis, jak...
To jest... Nie. Nie ma szybkiego zapisu w ogóle. Więc ja może zapiszę jednak tą grę. Moi drodzy, jak całe życie, albo większość mojego życia zapisuję grę na jednym zapisie. W ten sposób nie udało mi się przejść Disco Elysium. No właśnie, tak właściwie tylko Cyberpunk i Disco Elysium są dwoma jedynymi grami, które przeszedłem w tym czasie. Jak mnie z wami nie było. W sensie Disco Elysium, tak jak mówię, nie przeszedłem, brakło mi tam dosłownie milimetrów, natomiast no nie mogłem podjąć odpowiednich decyzji.
To się chyba nigdy nie skończy.
To nie było zbyt mądre.
Dobra. Jeżeli wierzyć, że Nek poszedł do...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie, bo...
Zdecydowałeś się wreszcie, dokąd chcesz iść?
W sumie tak, do nowego obozu. Dasz radę poprowadzić? Albo czekajcie, może tak tu porobimy jednak misję.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Paw. Aha, to się pogadali w ogóle jakiś face to face, jak na jakimś Fame MMA, nie? W ogóle face to face. Czy ja mogę się wody napić? Wodiczka? Nie patrz na tego. Nie mogę się. Nie wiem po co w takim razie mi to jest. Dobra, dajcie mi ludzie misję. Czy mi pamiętasz misję? Jezus Maria, ja go przecież zabiję.
Może szukasz jakiegoś spokojnego miejsca, gdzie moglibyśmy pogadać?
Kim ty jesteś? Kopacz.
Hej!
Dobra!
Mądra decyzja.
Ta gra jest tak brutalna, wiecie, nikomu do chaty nawet nie możecie wejść, nie? Horus. Daj ty mnie misję.
Pewnie nie będziesz chciał wpuścić mnie do zamku.
Tylko ludzie Gomeza mają prawo wstępu.
Muszę się dostać do zamku. Mam list do arcymistrza magów ognia.
I myślisz, że wpuszczę cię tak po prostu do środka, żebyś oddał list i zgarnął nagrodę?
Dokładnie tak.
Dobra, pokaż ten list. W porządku, już zapomniałem.
No, czemu tak się stało?
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Bo uratuje nasz świat. Diego mówi, dlaczego sam nie poddasz mnie próbie.
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna. Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza i to właśnie on podda cię próbie. A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność. Takie są tutaj zasady.
No dobra, nie wiem, co się dzieje z dialogami, czemu on mi tak wchodzi w słowo, ale na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Nie, rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze. Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
Diego mówi.
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie?
No właśnie.
Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
O, aż tak ci zależy na wpadce. Jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza. Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Dawaj. Jestem gotów.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami.
Czyli coś nielegalnego.
Rozumiemy się? Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrag i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów. Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrag ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom.
Magnaci i czarodzieje? <laughs>
A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić, bo jest pod opieką magów.
No okej, okej. Widzę, że masz trochę problemów z magami. Dlaczego magowie bronią Mordraga? To jest pytanie. Pewnie jak zwykle chodzi o hajs.
Dlaczego magowie bronią Mordraga?
Bo służy im za posłańca. Nasi magowie utrzymują kontakty z czarodziejami z nowego obozu. Często wymieniają informacje za pośrednictwem gońców. Podejrzewam, że nieźle się wkurzą na wieść, że coś przydarzyło się ich kurierowi. Jesteś tu nowy. Nic ci nie będzie.
No właśnie.
Ale ja odpowiadam za wszystko, co robią moi ludzie. Dlatego musisz trzymać język za zębami.
Pytanie, czy faktycznie nic mi nie będzie. Chcesz, żebym go zabił faktycznie, czy...
Chcesz, żebym go zabił, tak?
Chcę mieć pewność, że już nigdy więcej się tu nie pojawi. Jak to osiągniesz, to już twoja sprawa.
Okej. No to uczciwe, to uczciwe. Gdzie w takim razie znajdę Mordraga?
Gdzie znajdę Mordraga?
Kręci się przy południowej bramie po przeciwnej stronie zamku, tuż za wejściem. Sukinsyn boi się pojawiać bliżej centrum.
Masz problem z magami?
Widzę, że masz trochę problemów z magami.
Tak, i to problemów, które niełatwo rozwiązać. Kilka lat temu jeden z cieni próbował zasztyletować we śnie arcymistrza magów ognia. Faceta znaleziono potem w zewnętrznym pierścieniu. Jeśli chodzi o ścisłość, rozsmarowanego po całym zewnętrznym pierścieniu.
<laughs> Okej.
Zajmę się tym.
No właśnie, czy za hajs?
Czy za odpowiednią sumkę mógłbyś mnie wpuścić do zamku?
Za odpowiednią sumkę. No cóż, liczenie rudy musi potrwać odpowiednio długo. Dość długo, żeby całkowicie pochłonąć uwagę moją i moich chłopców. Korzystając z naszej nieuwagi, mógłbyś przemknąć się do środka. Myślę, że przeliczenie 1000 bryłek zajmie nam wystarczająco dużo czasu.
Okej.
Cóż, gdybyś dołączył do Gomeza, mógłbyś wejść do zamku za darmo.
Właśnie się zastanawiałem, moi drodzy, bo No bo musimy dostać się do zamku, tak? Czyli jakby...
Czy to możliwe?
Jezu, weź się. Czyli jakby... <laughs> Po pierwsze zacznijmy od tego, gdzie jest południowa brama. Natomiast musimy dostać się do zamku, tak? Czyli musimy w teorii być ze starym obozem. Zastanawiałem się natomiast, jak możemy wejść do zamku, nie będąc ze starym obozem, nie będąc w starym obozie, bo waham się, czy dołączać do starego obozu. Co prawda nie mamy zbyt wielu dobrych alternatyw. Pamiętam z dzieciństwa, że nowy mnie wkurzał bardzo. A zobaczymy jak dzisiaj, bo wiecie, minęło 20 lat, człowiek naprawdę się zmienia. Szukamy tego. Ja specjalnie nie korzystam z tego przycisku, który to jest w ogóle przycisk? Który podświetla mi... Był taki przycisk, który podświetlał wszystko... A to chyba w Wiedźminie było. O Jezu, co ja włączyłem? Dobra. To będzie Mordrak? Mordrak! Chłopacz. Jak mu zakoszę potrawkę z chrząszczem, to mi coś zrobi? Dobra, go się da escape'em. Dobra, nie pobili mnie, ale nie będę, wiecie, agresywny, wezmę tylko im jedną. O Jezu, te bąki latające. Ja sobie zapiszę, wybaczcie, bo tam był dość długi dialog. Jednak potem jedynką będę zapisywał, bo to ma większy sens. I idziemy, biegnę dalej szukać oczywiście Mordraga. <laughs> Patrzcie, jak ucieka przed tam. <laughs> Widzieliście, jak wrzód uciekał przed tymi stworkami? No, bardzo, bardzo dobrze. To niedobrze, że ten mnie goni, a tam są jeszcze kolejne. I słuchajcie, otoczyłem praktycznie cały stary obóz i nie widzę tego Mordraga. Nie mam pojęcia, gdzie on miałby się chować. Coś tu porobiłem. Przy okazji mamy tu orków, moi drodzy. Z tego co pamiętam, to tu się chowali orkowie, prawda?
Lepiej stąd zmykaj. Za tą barykadą zaczynają się ziemie orków.
Jest tu niebezpiecznie?
No.
Ujmę to tak. Możesz równie dobrze oddać mi całą swoją rudę. Za kilka minut i tak nie będzie ci potrzebna, bo będziesz gryzł ziemię.
Jasne, oto moja ruda, już ci oddaję. Wolałbym tego nie robić.
Chyba wolałbym tego nie robić.
W sensie oddawać rudy.
W takim razie ani kroku dalej.
A czy ja mogę... Nie no, może, a może mogę tu przejść, nie? Jakby... Wiecie, o co mi chodzi, że może tak naprawdę on mi tylko grozi, a ja mogę tam przejść. Ja chcę tam przejść, moi drodzy. Ja pamiętam, ja tam byłem za dzieciaka i dość szybko umarłem. Ale wiecie. A dzisiaj mamy taki level, że do tej gry się przyzwyczajam. Oczywiście to się rozkręci pewnie w następnym odcinku, gdzie po prostu muszę się przyzwyczaić tylko do sterowania i do wszystkiego. No i nie gonią mnie. No i proszę, i co? I co? Wszedłem na terytorium orków. Nie no dobra, może tego faktycznie nie róbmy, bo tu chyba szybko zginę. Najwyżej zaraz, Jezu, czuję się w ogóle, ej naprawdę, jaka ta gra jest szadowa, czuję się, po prostu czuję się jak na zakazanym terytorium, gdzie naprawdę czuję tu czysto fizycznie zagrożenie, moi drodzy. Cudowna sprawa, dobra, wracam jednak stąd, tylko nie bijcie. <laughs> Te rączki są par niedowiarek. Dobra, szukam tego Mordraka dalej.
Dobra, moi drodzy, ja jeszcze mam taką myśl, bo on tam przeczytałem przed chwilą w zadaniu, że on jest przy południowej bramie, ale za zamkiem, a zamek to jest chyba to przede mną teraz, a tu gdzie jestem to jest stary obóz, chyba, zaraz zobaczymy, ale w międzyczasie jeszcze spróbujemy zadanie od Grawo sobie wziąć.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To jest.
Historii musi być jednak ziarno.
Gadaj ze mną, Grawo.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie
Możesz mi pomóc?
Możesz mi pomóc?
Chyba mam kłopoty.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Mogę spróbować, ale uprzedzam, moja pomoc będzie cię kosztowała od 100 do
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
O panie!
500 bryłek rudy.
O panie! Pomóż mi z Gomez. No ja nie mam tyle pieniędzy, to na razie narka.
Może, ale kogo to
Które cienie należą najbardziej wpływowych?
Mam już dość tej paplaniny.
Możesz mi powiedzieć, które cienie należą do najbardziej wpływowych?
Chcesz mieć po swojej stronie najważniejszych ludzi?
Jeśli myślisz, że...
To najpotężniejszym z cieni jest Diego.
To się już więcej nie powtórzy.
Do jego zaufanych ludzi należą Rączka, Świstak i Zły.
Od razu wiedziałem, że będą
Rączka,
Dexter i Fisk
kłopoty.
świstek, zły.
handlują na targowisku. Mają szeroką klientelę, w tym nawet strażników, więc są dość wpływowi.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Musisz uważać
Okej.
No i jest jeszcze Skaty.
na to, co mówisz przy obcych.
Masz rację.
On rządzi na arenie, organizuje walki i takie tam. Wielu ludzi jest mu winnych pieniądze, więc on również jest sporą szychą.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
A, to tak. Dziękuję ci za pomoc. Idziemy oczywiście jeszcze, obejdziemy ten zamek, szukając Mordraga. Mordraga bałaga robi. No i moi drodzy, dzisiaj mówię tak jak wspominałem, dziś się tylko przyzwyczajamy do tej gry, wracamy do tej gry. Jednakże wracamy, myślę, że na dobre.
Zawsze.
I dzisiaj się rozgrywałem, a akcje od przyszłego odcinka powrócą. Jest świstak, jest i świstak, ale ja dalej szukam Mordraga. Południowa brama poza zamkiem. No to kurde, tu może być południowa brama. To chyba jest ta druga brama. Dusty! On powinien wyglądać przede wszystkim inaczej, skoro jest z nowego obozu, prawda?
Lepiej się w nic nie pakować.
To się chyba...
Zacznijmy od tego. Też wygląda inaczej, ale jest kopaczem. Tu gdzieś była południowa brama, tak? Nie. Kopacz, kopacz. Kurde, no gdzie tu?
Mam już dość tej paplaniny.
Taka! Jak w killerze. Może tu wśród tych handlowców.
Nie chciał.
Okej, nie zabiłem się na szczęście.
Czekaj.
To nie mój problem.
Może tu handlowcy? Macie tu Mordraga? Nie, jakieś Dalwarezy. Nie wiem jeszcze jak mam go pokonać. To właśnie o to mi chodziło, że...
Nie chciałbym być
Kopacz, kopacz, kurde!
Musisz uważać.
Lepiej o czymś innym.
Skakaj, skakaj, bo wtedy szybciej leci.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Kopacz.
Zapewne masz rację.
Mordrag, proszę, mamy, moi drodzy, Mordraga.
Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować.
No i cóż, ja będę dużo gadał, od tego chyba sobie zaczniemy przyszłą misję. Tak jak mówię, dzisiaj w ogóle miało na celu, czy w ogóle ta gra podziała, czy da się ją nagrywać, czy da się w nią grać i czy was jeszcze w ogóle interesuje to, moi drodzy, przede wszystkim.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
No i myślę, że no, że tak czy siak będę w nią grał.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ale od Mordraga zaczniemy sobie oczywiście w przyszłym odcineczku, także dzięki, że byliście dzisiaj i mam nadzieję, że oczywiście wkrótce widzimy się w kolejnych odcineczkach na tym kanale.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dzięki, że byliście. Bye!
Tak długo jak